Ja wiem, naprawdę ludzie, ja wiem. Gdy dołączyłem i chciałem powiedzieć wam, co się odjebało, to ta kobieta <laughs> wyrzuciła mnie z live'a, <laughs> rozumiecie? Wyrzuciła mnie z live'a! Perfidna wyrzuciła mnie z live'a. Poczekajcie, jakby próbuję <laughs> zdziałać coś. No tak wyjebała, bo boi się prawdy. Ja mam, ludzie, głosówki, w których ona wyzywa moją rodzinę, wyzywa mnie, obraża, <laughs> mówi, że ciągnę pałę, rozumiecie? Powiedziała do mnie, że ciągnę pałę. I w momencie, kiedy ja chciałem to puścić, to mnie wyjebała z live'a. Więc <laughs> oczywiście, że puszczę te głosówki. Jakby hello bitches, po to jestem live. Chyba czas zakończyć to raz i poważnie, naprawdę, mam już tego dosyć. Mam tego dosyć. Yes, mam tego dosyć. Dobra, Michał, pokazaj to, pokazuj to. No jakby czekam. Czekam, aż mi się załaduje mój messenger. Tutaj proszę, konwersacja z panią Klaudią, ale czekam, aż mi się załaduje, więc czekamy wszyscy razem. Czekamy, moi drodzy. Jest Klaudia tutaj? Tutaj jest Klaudia? Aha, dobrze, w ten sposób. Spoko. O, dołączyła, spoko. No i o to chodzi, ona się boi, rozumiecie? To jest to, że Klaudia się boi. A ja sobie nie dam. I powiem wam, że całą prawdę poznacie tylko tutaj, w tym miejscu. I ja sobie nie dam wmówić. Tak, Team Wredny Dziad. Mówi, że jestem chory. Wiem, ona mówi, że jestem nienormalny. Wiem, <laughs> co wy myślicie, że ja nie widziałem tego live'a? Przecież ja to wszystko widziałem. Ja to wszystko widziałem na bieżąco. <laughs> Emocje jak przy grzybobraniu. Ja to widziałem wszystko na bieżąco, moi drodzy. To, co ona mówiła na mój temat, to jest po prostu poezja. Poczekajcie, chcę tylko sprawdzić, czy...
Zadzwoń sobie, kurwa.
Dobrze, czekajcie. Patrzcie teraz, to jest przykładowa głosówka. Chwila, bo to się będzie ładować, chwila.
Fuck off, bitch.
<laughs> Tak, dobrze słyszeliście. Tak. To są głosówki od Klaudii.
Wydymana przez narody.
O, słuchajcie tego, to jest najlepsze. To jest...
Kurwa, trzymasz się za jaja? O, już nie mogę czekać, aż ja ci chycę na te jaja.
Tak, dobrze, dobrze słyszycie. Dobrze słyszycie.
I co, no i co? Znów napierdoliłeś w trzy dupy? Najebałeś się?
Rozumiecie?
Zadzwoń sobie, kurwa, pod 0700 i daj mi się spokój.
Rozumiecie? A to jeszcze nie wszystko. Nie, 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 to jeszcze nie wszystko. Nie, to jeszcze nie wszystko.
O, mój internet, moi drodzy, mój internet. Mam... Wredny dziad, nie? Wredny dziad. Także, moi drodzy, pamiętajcie, że pozory mylą. I to, co jest mówione na mój temat, jest nieprawdą. I wiem, że to jeszcze nie jest nic, co wam puściłem, ale staram się, żeby to się wszystko załadowało, żebym mógł wam to puścić. Ale naprawdę tego jest więcej. Tego jest naprawdę więcej, o wiele. Są też głosówki, gdzie ona wyzywała moją mamę i w ogóle, ale naprawdę strasznie ciężko mi jest to załadować, bo ja to wysyłałem do samego siebie. Strasznie mi muli. Także can't wait, can't wait to show.
Bitch, młoda fucka.
O, bitch motherfucker, słyszeliście?
Pała, sakwa team.
Tak, Pałac Sakwa Team.
Za pałą po łbie dostaniesz.
To są...
No i co? Teraz ciągniesz pałę?
O, to było najlepsze, bo ja coś tam do niej, że... Bo generalnie wszystko się zaczęło, ta cała drama się zaczęła od tego, że ja ją niby ignorowałem przez 2 dni. Więc to było w ogóle wczoraj. Ja po prostu do niej nie odpisywałem, bo byłem w szkole. I ja napisałem do niej, jak ona mi zaczęła spamować, że ja po prostu nie mam czasu, że nie mam czasu, że nie mam chęci na rozmowę z nią, jeśli ona się tak zachowuje. Na co ona mi odpowiedziała tak, bo co? No hello, włącz się. Serio, próbuję wam coś pokazać. Powiedziała mi, bo co, bo ciągniesz pałę? <laughs> Tak.
No i co? Teraz ciągniesz pałę?
Rozumiecie? Tak, to są takie emocje, takie emocje. Serio.
No i co, no i co? Mnie znów napierdoliłeś w trzy dupy? Najebałeś się? Zadzwoń sobie, kurwa, po 0700 i daj mi się spokój.
To jeszcze nie wszystko. To są takie, że moich znajomych obraża. Tak, tak.
I am better bitch. Yeah, you're right. Nas nie dogoni.
Szukam takich, wiecie, naprawdę
Michał fajny jest, każdy dobrze kurwa o tym wie. Kto tego jeszcze nie wie, to się kurwa dowie wnet.
Na przykład. <laughs> Na przykład. Także, no naprawdę,
Twoja stara buja jaja, kogo jaja twoje, czy stare...
naprawdę, jakby ciężko mi strasznie włączać te głosówki.
Cześć Stefka, prosisz mnie o pieniądze. Poczekaj, ja ci teraz dam złotówkę. Co ja to gadam, nawet ci kurwa złamanego grosza nie dam, bo ostatnio mój chłopak ci kurwa dawał złotówkę i grosza, to żeś pogardziła tym groszem. Kurwa, nie dostaniesz nic. Ani na alkohol, ani na żarcie.
Jakieś tam, wiecie, jakieś tam z dupy wzięte te głosówki. Było tego o wiele więcej, ale powiem wam, że wykorzystam moment, że tutaj jest tyle osób i naprawdę nie chce mi się tego wszystkiego dodawać. Na pewno tego live'a nie zapiszę, bo podkreślam, gdy jest tu was aż tyle, że nie mam na celu urazić Klaudii, ani jej oczerniać. Po prostu nie dam sobie wmówić, że to ja jestem tym złym człowiekiem, bo mam doskonały dowód na to i jest tego o wiele więcej i to, co wam pokazałem, to jest 1/10 tego wszystkiego. Także tak, moi drodzy, Ze mną się tak nie robi. Gdybym ja na przykład był jakąś zwykłą tanią kurwą, to co innego. Ale ja sobie nie dam wmówić czegoś, co nie jest prawdą. Także czekajcie na więcej.